Dzisiaj pierwsza ważna umowa, czyli rozbudowa tego miejsca, które tutaj Państwo widzicie, za prawie czterdzieści osiem milionów. To też z pewnością kolejny ważny, milowy krok do tego, by nasz regionalny przewoźnik rósł w siłę. Zamawiamy pociągi, przebudowujemy to miejsce, integrujemy transport, a więc to wszystko, co najważniejsze w infrastrukturze regionalnej, zostało w tej kadencji wykonane.
Ta modernizacja jest konieczna. Głównym elementem jest wydłużenie tej hali, w której jesteśmy, w stronę posterunku trzynastego, po to, żeby zmieścić po, pod dachem sześcioczłony. Dlatego, że teraz, jak Państwo widzą, ten impuls, który za nami stoi, jest czteroczłonowy, mieści się bez problemu, natomiast posiadamy w swo-, na, na swoim stanie również sześcioczłony. No i chodzi o to, żeby one mogły być w całości w tej hali rewizyjnej. Drugim istotnym elementem tej hali to jest uruchomienie tokarki, kupienie i uruchomienie tokarki podtorowej. To jest bardzo, to jest bardzo ważny element do pracy operacyjnej każdego przewoźnika. Większość przewoźników takie tokarki podtorowe ma. My musimy jeszcze nadal odstawiać swoje składy w różne miejsca. Kolejnym elementem, który będzie robiony, o którym nie należy zapominać, to jest kwestia związana z, z wciągnięciem myjki, tej myjki, którą też Państwo widzą na zewnątrz. Chodzi o to, żeby ona działała w, w obiegu zamkniętym. To są kwestie związane również z ekologią, z zieloną koleją, jak najbardziej konieczne, niezbędne i potrzebne. Nie zapominamy również o naszych pracownikach, bo przy okazji będą oni mogli skorzystać, przy okazji wydłużenia tej hali będą mogli skorzystać z, z nowego zaplecza socjalnego, które jest niezbędne i potrzebne tym ludziom, bo wykonują swoją pracę w sposób właściwy. Doceniamy ich pracę i uważamy, że należy im się polepszenie warunków pracy.